No hej, więc w dzisiejszym odcinku zrobimy trolla na Tritsusie. Zemścimy się za to, <laughs> co zrobił z moim domem, tak? Tutaj kiedyś był mój dom, a już go nie ma, więc czas na zemstę. Zemstę na człowieku, który to zrobił. Człowieku, którego nick to Jesz Tritsus. I ten dzień, dzisiejszy dzień, Jesz Tritsus zapamięta na długo, ponieważ zrobimy na nim ultra trolla. Uwięzimy go, słuchajcie, na skyblocku, którego tutaj zaraz zbuduję. Mój plan jest taki, że go nie wypuszczę, <laughs> ale dam mu serię wyzwań, które będą go upokarzać, które będą dawały mu nadzieję, że go wypuszczę, ale go finalnie i tak nie wypuszczę. No bo come on, co on zrobił z moim domem? No naprawdę, co jest grane? Więc jak nie wiesz, co się stało, to w skrócie wybuchło jakieś wielkie, dziwne TNT i swoją drogą koniecznie zostaw łapkę w górę, tak tylko przypomnę, bo jeszcze nie mówiłem o tym na tym odcinku. W tym momencie zostaw łapkę w górę, to dostaniesz darmowe ciasteczko. Serio, w sensie naprawdę, coś ciasteczko, tylko zostaw łapkę w górę, przekonaj się, naprawdę, to działa. No więc jako, że zostawiłeś łapkę w górę, bardzo fajnie i subskrypcję, to możemy iść na górę, robić tego skyblocka i plan jest taki, żeby zrobić tego skyblocka jak najwyżej. Specjalnie już upewniłem się, że dookoła nie ma żadnej wody, tak żeby Tritsus mógł sobie zejść i teraz powiecie, dealer, ale przecież on będzie mógł sobie zrobić wiadro, walnąć wiadro, zejść sobie na dół w ten sposób. Nie, moi drodzy, pozbędziemy się całego ekwipunku Tritsusa, zanim cokolwiek będzie mógł zrobić. Okej, więc jeden stack już zbudowany do góry, czas na drugi stack. Ej, serio, to się robi bardzo niebezpieczne, już samo bycie tutaj. Na szczęście, jak widzicie, mam na sobie elytrę, więc w każdej chwili mogę zeskoczyć. I w sumie, po co ja to zrobiłem? Okej, chciałem się pochwalić, dobra? Chciałem się pochwalić moją super elytrą, ale teraz nie pomyślałem, że to będzie... O! O nie! O nie! Okej, to jest problematyczne. Okej, jesteśmy. No super, jesteśmy na wysokości 180. Z tej wysokości wydaje mi się, że nie ma szans przeżyć, zwłaszcza, że nie będzie mieć żadnej zbroi na sobie, więc zróbmy mu tego skyblocka. Okej, o grubości na przykład 3. W sumie nie pamiętam, jaką grubość ma skyblock. Niech ten będzie mieć grubość 3. I już się nie mogę doczekać tego, jak usłyszę Tritsusa, który się zorientuje, że jest na tej wyspie uwięziony. On na początku będzie myśleć, że jestem jakiś nieogarnięty i że pewnie się stąd wydostanie, ale słuchajcie, wszystko przemyślałem <laughs> i wiem jedno, on tutaj będzie musiał trochę sobie posiedzieć. Już napisałem do Tritsusa na Facebooku i czekam na niego odpowiedź. Powinien zaraz być na tym spiku i sobie pogadamy. No on właśnie nie spodziewa się, że robię jakiegoś trolla. On ogólnie myśli, że już gdzieś zamieszkałem na naszym świecie, ale tak naprawdę jest, że nie, bo w sumie nadal przeżywam żałobę po tamtym moim domku. On przecież był taki fajny. Okej, więc mamy tu wszystko zrobione. Postawię mu tylko na przykład jedno TNT i jedną pochodnię, będzie mógł sobie wysadzić to, jak będzie mu się nudzić i możemy stąd zawijać. Więc to jest piękny skyblock. Oj, tak, tak, byczki. Jest cudowny. Mając ten kill-off, zniszczenie tego słupa jest na szczęście bardzo krótką szybkością czynnością. Co ja gadam?
No elo!
O, elo, więc tak, nagrywamy, stary, chodź na serwer.
Co tam? Nagrywamy? No już włączam, no.
Coś ogarniemy fajnego, dobra.
Już wbijam.
Okej, słuchajcie, Tritsus widzę, że wszedł na serwer już. Ja się wyciszyłem na chwilę i zrobimy kilka małych rzeczy. Przede wszystkim wpiszemy game rule keep inventory false. On tego nie widzi, bo już mu zabrałem oczywiście admina, ale Tritsus już teraz, jeżeli zginie, to po prostu straci wszystkie itemy, które miał przy sobie do tej pory. A tego wcześniej nie było na serwerze, bo do tej pory jak zginąłeś, to wszystko miałeś z powrotem. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jaką będziemy musieli zrobić, to ustawienie spawnu Tritsusa tutaj na górze, więc ustawmy może spawn point, Tritsus i te koordynaty i to jest zrobione. On też nie dostał powiadomienia, więc możemy się już odciszyć i pogadać z nim. Dobra, Tritsus, co ty robisz? Czemu mi rozwalasz wszystko?
<laughs> No, co nagrywamy?
Stary,
<laughs>
stary, nagrywamy takie coś, że ja cię uwiężę na sky... Widzisz tego skyblocka? Na górze. Na górze, widzisz, stary?
No.
Ja cię tam uwiężę i nie będziesz mógł wyjść z niego, wiesz?
Co?
Rozumiesz, o co chodzi? Jakby koncept jest taki, że już, mordo, nigdzie się nie ruszysz w tej serii.
No.
No i po prostu, stary, na tej wyspie już się z niej nie ruszysz, no nie? Już tutaj będziesz mieszkać. Do końca serii. <laughs> Jakby, widzisz, co się stało, nie, Tritsus?
Dealer. Ale przecież mogę zeskoczyć.
No, możesz zeskoczyć, tak? Jasne, że możesz zeskoczyć.
Uuuu.
Ej, w sumie to ty rzeczywiście możesz zeskoczyć. Tutaj jeszcze jest woda, ja tego nie zauważyłem.
Gdzie?
Koniecznie muszę tutaj zacerować. Tego tutaj nie ma.
Nie!
Okej.
Nie! A już budowałem most.
Tutaj nie ma wody, nie ma wody. Oj, oj, stary, ja wiem. Jaki most budowałeś? Z czego budowałeś? A, ty z dirta.
W sensie, no chciałem dirta rozkopać i zeskoczyć do wody i uciec.
A, bo ty możesz z dirta zrobić mościk, rzeczywiście. No stary, jestem ciekawy, czy wpadniesz na jakiś pomysł, jak stąd się wydostać, bo rzeczywiście możesz zrobić most.
No dobra, dealer, ale to nie jest śmieszne. W sensie, jak mam się stąd wydostać?
Nie, to jest całkiem zabawne, stary. To jest całkiem zabawne, jakby zostajesz tutaj i tutaj mieszkasz. Mogę ci dać jakieś rzeczy, żebyś sobie zbudował domek, chcesz?
No, ale wtedy mnie stąd wypuścisz, jak zbuduję domek? <laughs>
Nie, tak, okej, zróbmy tak, zróbmy tak, dobra? Dam ci temy.
A masz.
Stary, czemu mi zrzucasz? Jakby ja mam fajerwerki, no nie? Mogę zawsze ci klepnąć i wtedy wiesz, co się dzieje.
O nie. Nie, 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 nie. Ej, no.
<laughs> Okej, dobra, stary, zróbmy tak. To jest twój blocklink, pamiętasz go?
No.
Okej, słuchaj, musisz go zabić tym TNT.
Już.
A no to stary, ty już nigdy, stary, już nigdy nie wejdziesz stąd.
A, TNT. O, jest. O.
Miałeś zabić TNT.
Nie, dobra, co?
A nie, masz go, z powrotem, dobra, no to zabij go TNT i przeżyj przy okazji ten wybuch. A, smart, smart. Okej.
Przeżyłem wybuch, stary. Nie przeżyłem upadku.
Dobra, rzeczywiście przeżyj wybuch, ale stary, jest mały problem.
Nie ma... Nie!
O nie, ty w ogóle nie masz tego skyblocka.
Nie!
Wow, to jest taki piękny widok, masz już tylko jeden blok, Jeżu. Więc tak, zróbmy w ten sposób.
Ach.
Ja przelecę się do twojego domu i powiedz mi, ile chcesz bloków w prezencie, żebyś zbudował sobie własny domek.
Dwa staki.
Dwa staki, słuchaj, bo jakby ja będę dawać ci twoje bloki, muszę wydobyć te bloki z twojego domku, ale mogę je wydobyć tylko TNT, wiesz o tym.
Nie!
Więc czy chcesz, żeby wydobył dwa staki bloków z twojego domku?
Nie, nie, nie. Chcę jeden blok. Chcę jeden blok.
Jeden blok chcesz?
Tak.
Dobra, to czekaj chwilę, to ja muszę wysadzić to TNT i ten jeden blok musi wypaść z twojego domku.
A co zrobisz, jeżeli stąd ucieknę?
Myślę, że stary, nie masz jak uciec.
A co, jeżeli mi się uda?
<laughs> Myślę, że ci się nie uda. <laughs> Możemy się założyć.
Zakład? Jesteś tego pewien?
Tak, możemy się założyć, stary. Poczekaj chwilę, bo właśnie wysadzam TNT w twoim domku.
A ja właśnie uciekłem.
No stary, to jest niemożliwe.
Właśnie uciekłem, mordo.
Nie strolujesz mnie, nie dam się nabrać.
Chcesz się założyć ze mną?
Mogę się z tą założyć. Ej, czemu stary TNT nie wybucha?
No to lepiej przyleć na miejsce, w którym byłem.
Wow! Okej. Jeden bloczek mówiłeś. Chcesz? Dobra, to wypadło dużo bloczków, to ci dam jeden bloczek z tego wszystkiego.
Nie, zostaw mój dom!
Ale tylko jeden bloczek zdobyłem, spokojnie.
Dealer! Zostaw mój dom, ja już do ciebie biegnę!
Ta. No się widzę, coś tak czułem, że jakieś farmazony gadasz. Coś tak czułem.
Ech.
Dobra, to jeden bloczek z twojego domu chcesz, tak?
No.
Mówisz, dobra, dam ci jeden bloczek, ale nie wiem, czy ci jeden bloczek dużo dam. Co było z twojego domu? O, ten kwarc był z twojego domu. Dobrze mówię, kwarc jest z twojego domu pewnie, nie?
Ech. Dealer.
Okej, jeden blok kwarcu dla ciebie, ale czy ci to coś da, stary? Nie chcesz więcej bloków? O, trzymaj, trzymaj.
Jeżeli masz więcej i tak, no to chcę.
Czy mam więcej, to chcesz? O, to ci rzucę i pójdę, stary.
No.
Dobra, ile chcesz bloków?
Ale jak idziesz po więcej?
Ale ile chcesz bloków, stary? Powiedz, ile chcesz bloków?
Dwa staki.
Dwa staki, ale stary, ja mam tylko półtorej staka TNT. Jak mam postawić ci dwa staki TNT w domku?
Jeden.
Jeden blok?
Jeden blok, no.
Jeszcze jeden blok chcesz?
Tak.
To ja mam wysadzać jedno TNT w twoim domku? Nudy! No stary, nie chcesz? Okej, dam ci może 5 bloków, co ty na to?
Ech. Nie będę podejmował tej decyzji.
5 bloków chcesz?
Weź się oddal ode mnie.
To dam ci raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. 5 bloków, dobra, 5 bloków. Tak samo 5 TNT w twoim domu, uwaga. I tak, są lagi. Kabum! Kabum, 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 cudownie. O nie, magazyn. <gasps> Ej, ty miałeś dużo TNT, stary, u siebie w domku.
No nie!
A na co? Ej, powiedz mi, Tritsus, co to za takie żółte TNT, jakieś TNT X10?
Dealer!
Co to jest? Ja to postawię, stary, co to znaczy? Jeżu?
Nie twój interes.
Dobra, okej, to ja tylko sprawdzę, dobra? Bo jakby... A na co to takie TNT, stare, było? O, widzę, że próbujesz O nie! O!
Co zrobiłeś?
Ej, to jest TNT razy 10 razy 20, bo wybuchło jak razy 20. O, siema. <laughs> Ale wow, co jest, stary. Powiem tak, może nie zrobiłem tego, co ty zrobiłeś z moim domkiem, ale zrobiłem coś podobnego. <laughs> O nie, ale o mój Boże, TNT razy 10, nie wiedziałem, że to jest takie mocne, słuchajcie.
Nie.
Myślałem, że TNT razy 10 może rozwali ćwierć tego domku, może 1/3, a to rozwaliło...
Czy zniszczyłeś mi cały dom?
Nie, no takie stary, ponad połowę. Chętnie bym ci pokazał, ale już stary nie wyjdziesz ze swojego skyblocka, ale zobacz na odcinku.
No jak no?
No stary, już zawsze jesteś w skyblocku. Chyba że stary, okej, dam ci wyzwanie. Co ty na to?
No.
O mój Boże, ty obczaiłeś, że mamy moda na zmienianie się.
<laughs>
Ale zawsze mogę się zabić. I tu wrócisz.
No nie.
I nie możesz tego zmienić. <laughs> Więc w sumie możesz uciekać stąd, Jeżu, ale zawsze możesz wrócić tutaj i... Dobra, to chodź! Przejdź się, zaczniesz swój domek, chodź. Tritsus.
Ale ta papuga nie umie latać.
Jak nie umie latać? Nie możesz latać jako papuga?
Nie.
A jak się zmienia? Czekaj.
Właśnie nie pamiętam i nie mogę się odmienić, bo przypadkowo się zmieniłem, szczerze mówiąc.
Czekaj, mi się zrobiło wszystko zielone, nie wiem, co jest grane. Czy ja zmienię się w papugę i co, ja przestanę latać? Nie, ja latam na elytrze jako papuga. Jestem... Wow, jestem popapraną papugą! Stary, jestem papugą wyścigową! W
Co?
sensie wiem, że to nie jest ekscytujące, bo ty jesteś uwięzioną papugą. Ej, serio możesz latać? Czekaj, zrobimy testy?
Nie!
Nie chcesz zrobić testu? Ej, w sumie chyba się to udałoby.
Nie.
Mi się wydaje, że nie masz obrażeń od upadku, będąc papugą.
Mam. Próbowałem.
A spróbuj, stary, może się, wiesz, nie mogłeś, stary, się ośmielić. Uuu, a gdybyś się zmienił w Iron Golema, czy byś przegrał to?
Aaaa.
Byś przeżył to. O nie, co? O nie, zmieniłeś się w dilerek Exe! O nie, on jest dilerek Exe! Ja zawijam stąd! Ej, ty to przeżyjesz upadek, nie? Weź spróbuj.
Nie.
Nie przeżyjesz?
Mam 3 serduszka, bo mam życie papugi cały czas.
Ale jak zabijesz się i się zrespisz jako dilerek Exe, o mój Boże, jak to wygląda epicko. <laughs> What? Okej, weź spróbuj przeżyć, zobaczymy, czy przeżyje.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, mam pomysł. Zaraz zobaczysz. Chwila. Najpierw musimy zrobić tak.
O nie. O nie, co on robi? Zmieniłeś się w... W co się zmieniłeś? W siebie? I tu przeżyłeś.
Stary, mamy moda na to, że jeżeli ustawię się przy ścianie i nacisnę shifta, to się do niej przyczepiam.
O nie! Ten mod!
Haha!
Ej, stary, ale...
Jest!
Ej, małe pytanie. Świętujesz, stary. Gratuluję ci, ale małe pytanie.
A?
Jak, stary, wyjdziesz stąd teraz? W sensie wiem, że jesteś szczęśliwy, że wyciekłeś, wiesz, uciekłeś z bloka, ale jesteś, stary, w wielkiej dziurze z bedrocku i kamienia.
Nie! No nic, to ja wracam. Ja wracam.
W sensie, powiem tak, teoretycznie, stary, możesz się wspinać, możesz ręką rozwalać kamienie powoli i wyjść w ciągu kilku godzin.
Nie.
Ej, rzeczywiście, bo jest ten mod, pamiętacie, to jest mod z pierwszego odcinka z serii Zagrajmy w Minecraft. Lista wszystkich odcinków jest w playliście, wpadnij koniecznie, masz linczek w karcie, tam w prawym górnym rogu, wpadnij koniecznie.
Aha.
I to był mod, którym czytowałem na parkurze i teraz Tritsus się uwolni przez to, że wgrałem tego moda wiele miesięcy temu. Wow, widzę cię, mordo, widzę, co robisz.
No nie, ale ja nie mogę wyjść stąd.
No, to nie jest łatwe.
Mam ostatni pomysł, jak się stąd wydostać.
Okej, jaki to jest pomysł?
Jest taki bug w Minecrafcie, że jak zniszczysz blok, na którym się respisz, to potem możesz przeżyć obrażenia od upadku.
Co? Teraz to wykminiłeś? Nieźle.
Tak. <laughs>
Ej, lol. Ej, to gdzie ty jesteś?
No właśnie biegnę do mojego domu.
Dobra, to biegnij, stary. Ja cię, stary, chcę, żebyś zobaczył w sumie. Zmieniam zdanie. Chcę, żebyś zobaczył.
Co?
Tritsus, o.
Co to ma być?
<clears throat> Renowacja domu?
Nie!
<laughs> Nie podoba ci się, stary?
Dealer!
W sensie starałem się odnowić jakoś, takie wprowadzić...
Nie. Moje wszystkie itemy!
O, rzeczywiście. Au, ale to, co masz tutaj, jest cenne.
Dealer!
Zabiłeś mnie teraz ty!
Straciłeś wszystkie itemki! <laughs>
Tak, ale to ty masz spawn, który sprawi, że jak zginiesz, to ty stracisz wszystkie itemki.
Najpierw muszę zginąć. <laughs>
Oj, stary, jeszcze coś wymyślę.